Jak ona to robi? No nie wiem. No po prostu nie wiem. W cytrynowym obiektywie to wystawa Agnieszki Deręgowskiej, która odbędzie się już w najbliższy piątek, właściwie jej otwarcie odbędzie się w najbliższy piątek tu w M D K U. Wszystko o tej wystawie dowiemy się już za chwilę od naszego gościa. Witaj, Agnieszko.
Witam serdecznie.
Dlaczego cytrynowy obiektyw? Zdradź nam tajemnicę.
A cytrynowy obiektyw to troszkę tak związany z moją działalnością fotograficzną, Lemon Photo. Nazwałam tak firmę fotograficzną, dlatego że cytryna kojarzy mi się z intensywnym smakiem, z, charakter, z charakterem, z wyrazistością.
Rzeczywiście widzimy, że twoje zdjęcia mają dużo kolorów i, i tej intensywności, czyli udaje się cel realizować.
No tak, w, w tym sensie się udaje, aczkolwiek czasami lubię też pójść w jakieś klimaty retro. Tutaj jakby specjalnie nie mam, nie ma takiej zasady jakiejś sztywnej. Natomiast absolutnie proszę nie kojarzyć Lemon Photo z kwaśnym smakiem. Nie ma, nie ma kwasów.
Kwasów nie ma żadnych tutaj.
<laughs>
A powiedz mi, jaka jest twoja specjalność? Czym się specjalizujesz? W jakiej rodzaj fotografii? Raczej pejzaże, portrety czy, czy wszystko?
No, najbardziej lubię portretować ludzi i, i to dosyć tak specyficznie, ponieważ przy tej fotografii staram się ich stylizować dosyć mocno, co też widać na tych zdjęciach. Gdzieś lubimy uciekać w jakieś nierealne, bajkowe klimaty. E, aczkolwiek te klimaty są odnajdywane w powiecie otwockim. E, mam nadzieję, że ludzie, którzy obejrzą moje zdjęcia, e, domyślą się, w jakich miejscach znanych ich były te zdjęcia wykonywane.
Od jak dawna zajmujesz się fotografią?
No tak od około, około pięciu lat. Od kiedy dostałam, wpadła mi w ręce lustrzanka cyfrowa, e, złapałam bakcyla, od razu chciałam się uczyć więcej. Najpierw kursy, później szkoła fotograficzna, e, później kolejne szkolenia. Od roku prowadzę swoją działalność gospodarczą w zakresie usług fotograficznych, reportaży ślubnych, eventowych.
Czyli pasję potraktowałaś na poważnie, jak widać.
Tak, bardzo na poważnie uważam, że właśnie po to żyjemy, żeby się realizować. <laughs>
Piękne słowa, tak. Uczcie się, uczcie się, młodzi ludzie. E, powiedz mi na koniec, co zobaczymy na wystawie i kiedy otwarcie wernisażu?
Na wystawie zobaczymy portrety par ślubne i narzeczeńskie. Są to sesje wykonywane na terenie powiatu otwockiego w różnych miejscach. No tutaj zahaczamy też o Górę Kalwarię. Każdy znajdzie coś dla siebie, bo tak jak mówię, zdjęcia są i intensywne, ale niektóre są też bardzo stonowane, więc Na różne nastroje, tak.
Na różne nastroje pasują. To twoja pierwsza wystawa?
E, Nie, to nie jest moja pierwsza wystawa. E, Pierwszą, pierwsza w Otwocku, tak.
Ale pierwsza w Otwocku chyba, tak?
Pochodzę z powiatu otwockiego, dokładnie z Warszewic. Tu się wychowałam. Stąd to, ten Otwock jest mi bliski.
No cieszymy się, że zdecydowałaś się nas odwiedzić, także my wszyscy zapraszamy. Wystawa na pewno warta jest odwiedzenia. Początek godzina osiemnasta, tak?
osiemnasta, tak, dokładnie.
A więc widzimy się w piątek o osiemnastej tu, w M D K. Dziękujemy.
Dziękuję.
Reminiscencje <clears throat> roślinne to wystawa Krystyny Humiennej, która otwarta będzie w najbliższy piątek w Józefowskim Moku. Krystyna Humienna ukończyła Europejską Akademię Sztuki w dwa tysiące pierwszym roku, ale ma też inne zainteresowania i pasje. Ukończyła szkołę muzyczną, bywa poetką. Jej wernisaż uświetni zresztą recital w wykonaniu samej autorki. Zobaczymy jej obrazy olejne, akwarele, grafiki. Wszystko to o godzinie osiemnastej w najbliższy piątek w Moku. <clears throat> Proszę się ode mnie odczepić. Jarmark Rymów to bardzo, bardzo ciekawa wystawa poświęcona Julianowi Tuwimowi, która otwarta zostanie w najbliższą sobotę w Karczewskim Muzeum Stara Plebania. No, któż z nas nie czytał w dzieciństwie Lokomotywy, e, któż nie zachwycał się kwiatami polskimi czy balem w operze, kiedy był już starszy. No mistrz Tuwim to oczywiście postać nietuzinkowa, uwielbiamy go już wiele pokoleń Polaków. E, ta wystawa została zorganizowana w związku z sześćdziesiątą rocznicą śmierci poety przez Muzeum Literatury w Warszawie w zeszłym roku. Natomiast w tym roku należałoby może bardziej mówić o sto dwudziestej rocznicy urodzin, którą właśnie świętujemy. Powód w każdym razie jest tutaj nieistotny. Ważne jest to, żeby na tę wystawę się wybrać. Obejmuje dwadzieścia cztery plansze, na której dowiemy się bardzo wiele o życiu poety, o jego zainteresowaniach rozlicznych. Był to twórca wszechstronny, który tworzył zarówno tak zwane dorosłe wiersze, ale oczywiście też dla dzieci. Był autorem tekstów piosenek, kabaretów. To on napisał między innymi słynny przebój Ordonki Miłość ci wszystko wybaczy. Polecamy gorąco. Stara Plebania w Karczewie w sobota, godzina siedemnasta, wstęp wolny. Wielu fanów bluesa w Otwocku zadawało sobie pytanie, jaka będzie przyszłość otwockich rzempołów bluesowych i innych tego typu koncertów organizowanych dotąd w Hefajstosie, który został niestety zamknięty. My już znamy odpowiedź na to pytanie. Tymczasowo przynajmniej blues znalazł schronienie w Falenicy, w słynnym lokalu Kuźnia, zaraz blisko stacji P K P. Stąd hasło blues w Falenicy, Kuźnia bluesowa. To są propozycje haseł. Najbliższe Rzempoły już w sobotę, wstęp wolny, godzina dziewiętnasta, ulica Walcownicza siedem. Polecamy gorąco, na pewno będzie duże, duże jam session. Także Kuźnia Bluesa w Falenicy w sobotę. Na bardzo ciekawą konferencję i dyskusję zapraszamy już w najbliższą sobotę tutaj na sali widowiskowej Powiatowego Młodzieżowego Domu Kultury. E, organizuje ją Hufiec Otwocki, miasto Otwock. Zatytułowane jest Powstanie Warszawskie. Chwała bohaterom, dyskusja o decyzji. Jak można się domyślić z tytułu, celem jest zainicjowanie tutaj u nas dyskusji, która trwa tak naprawdę w Polsce od wielu, wielu lat.
Na temat tego, czy powstanie warszawskie było celowe, czy miało sens, czy nie była to przelana bezsensownie krew, ale z drugiej strony, czy można było nie przeciwstawić się znienawidzonemu okupantowi. To trudne pytania, tak naprawdę nikt z nas współcześnie nie potrafi do końca na nie odpowiedzieć, ale można dyskutować i taka próba będzie podjęta tutaj. Gościem i osobą prowadzącą będzie Piotr Zychowicz, redaktor naczelny magazynu Historia do Rzeczy, autor kilku ciekawych książek, między innymi kontrowersyjnej pozycji Obłęd czterdzieści cztery, Pakt Ribbentrop-Beck, ma kilka ciekawych tytułów. Po spotkaniu odbędzie się pokaz filmu Sierpniowe Niebo, sześćdziesiąt dni chwały. Także jest to, myślę, bardzo ciekawa propozycja. Początek godzina siedemnasta, zakończenie około dwudziestej pierwszej, sobota, tu P M D K. Polecamy. Dwie ciekawe propozycje ma na ten weekend Józefowski M O K. W sobotę jest to koncert arii operowych i operetkowych zatytułowany Wszystko mi mówi, że mnie kochasz. Wystąpi Eliza Wysłowska, Jarosław Jankowski oraz Adam Sychowski na pianinie. To jest propozycja sobotnia, początek godzina osiemnasta, wstęp wolny. Z kolei w niedzielę na tej samej scenie zobaczyć można ciekawy spektakl Oczy Królika. To tekst i reżyseria Krzysztofa Czekajewskiego, Teatr Jaracza z Otwocka. Spektakl, tragikomedia, ciekawy pomysł dwóch przyjaciół, każdy ma swoje problemy, spotykają się po to, żeby sobie wzajemnie pomóc. Spotkanie jest sowicie podlane alkoholem, co z tego wyniknie? No, będzie się działo bardzo wiele. Polecam Państwu z czystym sumieniem, ponieważ mam przyjemność w tym spektaklu grać. E, towarzysząc Monice Aniszewskiej, Adrianowi Wojciechowskiemu i Konradowi Szymańskiemu. Myślę, że to półtorej godziny naprawdę dobrej zabawy. Początek godzina osiemnasta, niedziela, bilety piętnaście i dwadzieścia złotych. Bardzo wygodne mają te foteliki. Ciekawe, czy równie wygodnie siedziało się przed laty w Ciuchci, w kolejce wąskotorowej, która kursowała, tak zwanej Jabłonowskiej, która kursowała między innymi do Karczewa, tutaj przez Otwock, Wawer. No pewnie tego się już nie dowiemy. Dlaczego o tym mówię? Wąskotorówka nasza wspaniała świętuje w tym roku stulecie, stulecie uruchomienia i z tej okazji było kilka ciekawych wydarzeń. Najbliższe, które jest częścią projektu Śladami Ciuchci, odbędzie się w najbliższą niedzielę. Organizuje je znany wawerski społecznik Andrzej Lukowicz. Rajd startuje w Wawrze przy dawnym dworcu kolejki wąskotorowej przy ulicy Widocznej, w sąsiedztwie obecnego dworca P K P Wawer. Tam o godzinie jedenastej się zbieramy. Jedziemy do Falenicy, gdzie zaplanowano pierwszy postój przy ulicy Obszarowej, tam gdzie też kiedyś były budynki stacyjne. Będzie tam jakiś godzinny, ciekawy event i kolejnym przystankiem na naszej trasie będzie most wąskotorówki dawnej w Świdrze, tutaj przy plaży miejskiej. Tutaj też zaplanowano ciekawe wydarzenia, także myślę, że wszyscy miłośnicy rowerów i historii powinni tam być, oby dopisała pogoda. Polecamy w najbliższą niedzielę rajd Śladami Ciuchci. Czas na propozycje dla milusińskich. Zaczynamy od Józefowa. W sobotę o godzinie dziesiątej w klubie Hydrofornia rozpocznie się spotkanie Nadwiślańskiego Uniwersytetu Dziecięcego zatytułowane Co wokół czego kręci się w kosmosie. Coś tam niby o tym kosmosie wiemy, ale jest okazja zadać bardziej szczegółowe pytania, dowiedzieć się, czy wszystkie planety wirują w tą samą stronę, Czy tańczą wokół siebie, gdzie jest gorąco, gdzie jest zimno. No myślę, że tych pytań nie zabraknie. Początek o godzinie dziesiątej. Godzinkę później, bo o jedenastej w Domu Nauki i Sztuki odbędzie się z kolei spotkanie warsztatowe Obrazy pachnące kwiatami. Będziemy mogli się o nich, na nich dowiedzieć, o twórcach, którzy właśnie kwiaty malowali. Między innymi poznamy autora najsłynniejszych słoneczników, dowiemy się, kto i dlaczego malował chętnie nenufary na wodzie. To wszystko dla dzieci w wieku siedem dwanaście lat, wstęp wolny. Również w sobotę między jedenastą a czternastą Muzeum Ziemi Otwockiej organizuje bardzo ciekawe spotkanie Odcienie Andriolego, poświęcone oczywiście Michałowi Elwiro Andriollemu. Przygotowano moc atrakcji, najmłodsi będą mogli wziąć udział w warsztatach drzeworytniczych, starsi pomóc przy budowaniu płotów w stylu Świdermajer. Na pewno wszyscy chętnie skosztują słynnych kołdunów Andriolego. Będzie też można sprawdzić swoją wiedzę przy rozwiązywaniu łamigłówek poświęconych właśnie mistrzowi. Także to wszystko w sobotę, godzina jedenasta czternasta, Muzeum Ziemi Otwockiej, wstęp wolny. Na koniec jeszcze chciałbym polecić dwie wystawy, których wernisaże już się odbyły, ale wciąż warto je odwiedzać. Pierwsza z nich to wystawa Aleksandry Wiszniewskiej, której pracę można oglądać w przedszkolu na ulicy Kochanowskiego. To nowa inicjatywa, żeby tam właśnie wystawiać pracę. Artystka, która normalnie słynie z portretów bardzo takich wyzywających i mocnych, tym razem stworzyła pracę właśnie z myślą o dzieciach. Warto tam przyjść także dlatego, że będzie można też w ten sposób pomóc w akcji charytatywnej dla małej dziewięciomiesięcznej Zoi. Z kolei w Powiatowej Bibliotece Publicznej polecamy wystawę Raz na Ludowo poświęconą Oskarowi Kolbergowi. Można ją oglądać przez cały październik. Zebrano tam sporo fotografii, dzieła mistrza, miniaturki laleczek w strojach ludowych. No dużo ciekawych atrakcji, także zachęcamy. Zachęcamy tym bardziej, że według badań, które wykonał C B O S pod koniec zeszłego roku, okazuje się, że niespełna osiem procent Polaków wiedziało wtedy, kim był Oskar Kolberg. Mam nadzieję, że trwający właśnie rok jemu poświęcony bardzo te statystyki zmieni. Dziękuję. No i tak, nasza cytrynka. Na obiektyw się nie dała, ale zawsze można ją spałaszować, zwłaszcza że lubię ten cytrynowy smak. Przypomina mi się trochę dowcip, który Stanisław Tym opowiada w filmie Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz pewnej sekretarce, ale jako człowiek dobrze wychowany nie będę go tu cytował. Do zobaczenia.